Hej, ja jestem Księciunio. Zgodnie z moimi przewidywaniami nadciąga druga fala kowida. Rząd zamyka gospodarkę, zapewniając ludziom dużo czasu spędzanego w domu. W takich chwilach łatwo się opuścić i pozwolić wymknąć spod kontroli rzeczom, o które normalnie dbamy nawykowo. Co gorsza, możesz zacząć się nudzić i marnować cenny czas. Tego chcemy uniknąć. Dziś przedstawię Ci kilka propozycji zajęć i hobby wartych Twojej uwagi, które z powodzeniem możesz wykonywać z domu, a które pozytywnie wpłyną na jakość Twojego życia, dobre samopoczucie, stan portfela i lub stan cywilny. Numer jeden. Rozwijaj swój umysł. Wiem, że dla wielu z Was brzmi to nudno, ale koniecznie mnie wysłuchaj. Zdaję sobie sprawę, że lektury szkolne często są nieciekawe i strasznie się dłużą. Też tak miałem. Wszystko zmieniło się, gdy zacząłem czytać książki o swoich pasjach. Zawierają one wiedzę, którą wykorzystuję regularnie w życiu codziennym i teraz nie mógłbym ich nie czytać. Jeśli mimo wszystko nie jesteś stworzony do czytania, są portale z audiobookami i kursami online. Niektóre z nich są zupełnie darmowe i niesamowicie ciekawe. Na pewno znajdziesz coś dla siebie. Numer dwa. Pytanie, czy wiesz, co łączy Eda Sheerana, Bruno Marsa i El Mariachi z Desperado? Wszyscy występują w drugim punkcie tego odcinka, wszyscy grają na instrumencie, wszyscy mają cudowne partnerki i żaden z nich nie jest tym, co dziewczyna określiłaby ideałem. No może z wyjątkiem Antonia. Wniosek z tego punktu jest taki, że warto umieć grać na jakimś instrumencie. Osobiście polecam, żeby to była gitara, pianino lub harmonika, organ ustny. Numer trzy. Pamiętasz poprzedni odcinek? Jeśli nie, to go obejrzyj, a później zrób selekcję ubrań i listę rzeczy, które musisz sobie kupić. Będziesz miał porządek w szafie, łatwiej ci będzie komponować dobre stylizacje, ucieszysz dziewczynę lub mamę. Numer cztery. Zainwestuj małą sumę. Jeśli nie masz doświadczenia, nic nie stoi na przeszkodzie, aby zrobić to na symulatorze. Inwestuj mądrze i zrób research, bo możesz stracić. Dobrym punktem wyjściowym jest film, który przygotowałem o branżach wartych inwestycji. Link masz tu na górze i w opisie tego filmu. Upewnij się, aby go obejrzeć, bo jest naprawdę dobry. Numer pięć. Jeśli w twojej okolicy są otwarte centra sportowe lub siłownie, to z nich korzystaj. Jeśli nie, znajdź motywację i ustal godziny przeznaczone na trening w domu. Każdego dnia pamiętaj o dawce ruchu, a będziesz czuł się pełny energii i takiego wewnętrznego zadowolenia. Za tydzień opublikuję film o tym, jak trenować w domu. Zostaw więc suba, aby nie przegapić tego materiału. Numer sześć. Ostatni, ale na pewno nie najmniej ważny. Dbaj o relacje z bliskimi i znajomymi. Coś, co zacząłem praktykować już w zeszłym roku, teraz nabrało podwójnej wartości. Nie mówię tu o krótkim es em esie, tylko o oldschoolowej rozmowie telefonicznej. Jeśli jesteś nieśmiały, przygotuj sobie kilka tematów, na które możesz rozmawiać z drugą osobą i kilka historii, które możesz opowiedzieć. Będziesz zaskoczony, jak pozytywnie ludzie odbierają taki telefon i jakich ciekawych rzeczy możesz dowiedzieć się z rozmowy z osobą, z którą kontakt ostatni raz miałeś kilka lat temu. Im bardziej ktoś się nie spodziewa tego telefonu, tym bardziej się ucieszy, że o nim pamiętasz.
To już tyle na dziś. Na ekran wrzucam Ci krótkie podsumowanie. Po pierwsze, rozwijaj swój umysł. Po drugie, naucz się grać na instrumencie. Po trzecie, zrób selekcję ubrań. Po czwarte, daj lajka księciuniowi za solidny materiał. Po piąte, zainwestuj małą sumę. Po szóste, ćwicz. Po siódme, dzwoń do bliskich i znajomych, z którymi od dawna nie miałeś kontaktu. Pamiętaj o linkach, o których wspominałem. Zostaw komentarz z sugestiami i do usłyszenia za tydzień. Księciunio się ulatnia. Ciao!